Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, Bitcoin sześćdziesiąt dziewięć sto. A w dniu wczorajszym działy się dwie ciekawe rzeczy, a mianowicie wzrosty rezerwy bitcoinów na giełdach, co widzieliśmy na metryce R B T C oraz L T H S O P R, czyli długoterminowi holderzy, którzy sprzedawali bitcoiny. I zwróćcie uwagę, kiedy to było. To było w momencie, gdy bitcoin przebił siedemdziesiąt tysięcy dolarów, nagle pojawiły się duże wyprzedaże ze strony hodlerów długoterminowych, a następnie przelewy bitcoinów na giełdy. I to byłby bardzo niebezpieczny znak, gdyby nie to, że później te bitcoiny zostały z giełd wyciągnięte. Dlaczego mówię, że to byłby bardzo niebezpieczny znak? Ponieważ to by mogło oznaczać, że te bitcoiny byłyby prawdopodobnie sprzedawane. A tak, jeżeli są wyciągane później z giełd, to, to prawdopodobieństwo sprzedaży po prostu spada. To jest kanał Julian Crypto i to nie są porady inwestycyjne, to jest szybka aktualizacja tego, co się wczoraj wydarzyło. Więc na taką sytuację możemy zawsze zrobić tak zwany backtest. To znaczy, jedna sprawa to możemy sprawdzić ręcznie, czy w danej, w danym oknie czasowym w przeszłości takie piki na przykład tej metryki wpływały na cenę bitcoina, czy nie, czy wzrosty rezerwy bitcoinów wpływały na cenę bitcoina, czy nie. Możemy to sprawdzić ręcznie, ale druga sprawa, możemy to sprawdzić automatycznie. Ja Wam teraz pokażę, jak to zrobić. Więc pierwsze co, to musicie ustawić alerty na zmienne, które Was interesują. W tym wypadku będzie to właśnie wybicie tej metryki L T H S O P R oraz wybicie rezerw bitcoinów. Czyli klikacie prawym przyciskiem myszy na ekran, dodaj alert. Ja te alerty już dodałem, więc teraz ich nie będę dodawać, więc ustawiacie tutaj daną sytuację, to co Was interesuje, przykładowo przebicie danego poziomu na danej metryce. Macie jeden alert utworzony. Następnie dodaje, dodajecie drugi alert na drugą metrykę, która też wybija skrajne poziomy. Tutaj to będzie R B T C, czyli rezerwy bitcoinów na giełdach. Też przebicie danego poziomu. Dodajecie ten alert, też go teraz nie będę dodawał, bo już to wcześniej stworzyłem. A następnie te dwa alerty łączycie w jeden pro alert po to, żeby to później zbacktestować. I ja ten pro alert też już stworzyłem. Pokażę Wam, jak on jest skonfigurowany. Edycja. I tutaj dodałem jeszcze jeden warunek, a mianowicie taki, że, bo widzicie, tutaj są te dwa alerty dodane, czyli L T H S O P R powyżej dziewięciu, rezerwę bitcoinów na giełdach wzrost o trzydzieści dziewięć setnych procent w trzy godziny, ale dodałem jeszcze jeden warunek, który musi być negatywny, czyli nie może zaistnieć, a mianowicie spadek rezerwy bitcoinów na giełdach. Spadek, czyli potem wyciągnięcie tych bitcoinów z giełd. Zaznaczyłem, że tego wyciągnięcia nie może być, czyli sytuacja, która jest odwrotna do tej, która, którą widzimy. Ja ten alert tworzyłem wczoraj, w momencie, gdy jeszcze tych przelewów, tych wy-, wyciągnięć bitcoinów z giełd nie było.
Po to, żeby zobaczyć właśnie, jak to może wpłynąć na cenę. Oczywiście zapisujemy taki alert, a następnie przechodzimy do naszej listy. Lista alertów i proalertów. I przechodzimy do części backtestowej. Ja tutaj ten backtest już mam odpalony. OK. Więc tutaj klikacie na te trzy kropki, klikacie backtestuj, no i z racji tego, że ja ten backtest mam już odpalony, to pokażę Wam wyniki. Więc taka sytuacja tak wpływała historycznie na cenę bitcoina. Przetestowałem to na oknie czasowym dwuletnim, czyli od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Sytuacji takich od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego do wczorajszego dnia były aż trzydzieści dwie, więc to jest duży zbiór danych. Te wszystkie warunki wziąłem pod uwagę, no i zobaczcie, jak cena na interwale dwugodzinowym się statystycznie zachowywała, czyli mieliśmy wzrosty, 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 wzrosty bitcoina, następnie tąpnięcie tuż przed wywołaniem alertu, proalert, który jest wywołany i dalej kontynuacja tąpnięcia, niewielka co prawda, o około siedem dziesiątych, osiem dziesiątych procent, bo tutaj na medianie siedem dziesiątych, na średniej osiem dziesiątych procent w dół. No i dalej kontynuacja wzrostów, wiadomo, bo, bo Bitcoin i tak statystycznie rośnie. Ale tutaj widzimy ten spadek, czyli zabezpieczenie kapitału możliwe na poziomie około siedmiu do ośmiu dziesiątych procent po striggerowaniu takiej sytuacji. Więc w taki sposób ja to analizuję, czyli jeżeli dzieje się jakakolwiek anomalia na metrykach na MaxData App, ja od razu wcześniej też mam ustawione alerty na te metryki, ale dodatkowo, jeżeli taka anomalia się dzieje, to natychmiast to sprawdzam, backtestuję i sprawdzam, jaki jest najbardziej prawdopodobny wynik. No i tutaj ten wynik poniekąd się zrealizował, ponieważ w momencie, gdy to analizowałem, cena bitcoina była gdzieś na tym poziomie i faktycznie te spadki sięgnęły około osiem dziesiątych procent, jednego procenta. Widzicie nawet, że ja tutaj miałem ustawiony alert, ustawioną linię, która nie złapała tego spadku, ale mniej więcej coś takiego się wydarzyło. Oczywiście to nie są dla Was porady, to jest dla Was tylko informacja, w jaki sposób można te narzędzia wykorzystać. Dajcie znać, co Wy na ten temat sądzicie i jakie macie pomysły na wykorzystanie tych narzędzi. A ja Wam życzę udanego dnia. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.